Usiądź wygodnie albo się połóż. Pozycja fizyczna nie ma większego znaczenia dla tej medytacji. Zrób tak, żeby ci było komfortowo i wygodnie. Możesz się położyć, możesz usiąść na krześle, możesz usiąść w pozycji skrzyżnej na poduszce medytacyjnej albo czymkolwiek innym. Nie ma to większego znaczenia. Skontaktuj się ze swoim ciałem. Zwróć uwagę na to, że masz stopy. Zwróć uwagę na kostki. Przejdź uwagą przez łydki, kolana, uda. Poczuj miednicę, cały korpus, brzuch, plecy, klatka piersiowa, obie ręce. Teraz uwagą dotknij swojej szyi i karku. Przejdź do twarzy, głowy i skończ na ciemieniu, na najbardziej wysokim miejscu Twojego ciała, tam gdzie król nosi koronę, tam gdzie królowa nosi koronę. Sprawdź, jaki teraz jest Twój naturalny oddech. Nic nie zmieniaj. Idź za jego rytmem. Jeśli jest płytki, to ok. Jeśli jest głęboki, to ok. Idź za naturalnym rytmem oddechu. Sprawdź jeszcze 5 oddechów świadomych.
5, 4, 3, 2 i 1. Sprawdź, w jakim miejscu jesteś teraz. Na ile oceniasz swój komfort, rozluźnienie, kontakt z ciałem. Nie musi to być wysoko. Obserwujesz, jak jest. Słuchając mojego głosu teraz, możesz sprawdzić, na ile ulegasz rozluźnieniu albo wręcz przeciwnie, świadomości. Na ile wnikasz w siebie, co się dzieje z Twoją uwagą. Spotykamy się tutaj dzisiaj same ze sobą i razem, żeby pomedytować, zrobić medytację dla matki i córki, dla matki i córki, dla matki i córki. Więc poczuj, którą częścią ciała jest Ci najbliżej do Matki Ziemi. Jeśli siedzisz, to wyobraź sobie, jak ze wszystkich miejsc, które dotykają ziemi, wyrastają energetyczne korzenie, które łapią kontakt z podłożem, z oparciem.
Jeśli leżysz, powierzchnię tę masz większą. Sprawdź, z których miejsc energetyczne korzenie łapią kontakt z tym, co cię trzyma, podpiera, jest zawsze dla ciebie, nawet kiedy nie zwracasz na to uwagi. Poczuj siłę grawitacji na swoim coraz bardziej rozluźniającym się ciele. Z kolejnym wydechem poczuj ciężar grawitacji, jak on pomaga ci puścić kolejne i kolejne ciężary w twoim ciele. Teraz wyobraź sobie, że te korzenie energetyczne sięgają coraz głębiej i głębiej do ziemi. Coraz głębiej i głębiej. Coraz głębiej i głębiej. Aż dochodzą do samego wnętrza ziemi. Wyobraź sobie, że w środku ziemi jest energia Matki Ziemi. Energia matczynej miłości. Taka idealna matczyna miłość, która każdemu z nas się należy. Jaki ona ma kolor? Jaką właściwość niesie ze sobą? Jaką zmianę może zrobić dla ciebie?
I teraz wyobraź sobie, że jak trampoliną ona wysyłana jest do ciebie tak natychmiast przez te korzenie, które już zapuściłaś. Jak szybko może do ciebie wrócić. Jak rozlewa się po twoim ciele coraz wyżej i wyżej, szerzej i głębiej. Jak się teraz czujesz? Może być tak, że czujesz ją w wielu miejscach. Może być tak, że w jednym. Może być tak, że nie czujesz za wiele. To nic. To i tak działa. Pobądź sobie chwilę w tej energii. Sprawdź, jak się teraz czujesz. Jaką zmianę zrobiła dla ciebie tu i teraz ta energia. Teraz wyobraź sobie, że jesteś w jakimś bardzo bezpiecznym miejscu. Takim jak ono się tobie pokazuje w tej chwili. Nie oceniaj. Może cię to zaskoczyć, co ci się pokazało. Idź za tym, co jest i co się samo spontanicznie pokazuje. Wyobraź sobie siebie w tym miejscu, jak stoisz albo siedzisz. I teraz wyobraź sobie w tym miejscu swoją mamę.
Co się z tobą dzieje, kiedy przywołałyśmy nasze mamy? Każda z nas jest córką. Każda przyszła na ten świat przez jakąś mamę. Jakiekolwiek uczucie ci towarzyszy, pamiętaj o oddychaniu. Oddychaniu, w którym możesz odzyskać albo zyskać kontakt i uwolnienie. Co chcesz powiedzieć swojej mamie? Tu i teraz. Może ona mówi coś do ciebie. Gdzie jest, gdzie stoi, co robi, jakie uczucia w tobie wywołuje. Jaką właściwość masz ty, której nie ma ona i której bardzo potrzebuje? Wyobraź sobie, że możesz jej to przekazać, cokolwiek by to nie było. Zrób niewidzialną nitkę lub linę, która z twojego ciała idzie do jej ciała i w magiczny, energetyczny sposób przekazuje twojej mamie to, co możesz ty jej dać.
Jaki ma kolor ta lina? Z czego jest zrobiona? Jakie właściwości ze sobą niesie? Skąd dokąd sięga? Od czoła do czoła, od serca do serca, od brzucha do brzucha. Może jeszcze jakoś inaczej. Daj sobie czas. Daj jej czas. I teraz wyobraź sobie, jak razem, ramię w ramię, unosicie się trochę wyżej i patrzycie trochę z boku na różne historie, które wydarzyły się w waszym życiu. Spójrz na to trochę z góry i trochę z boku. Są tam różne historie. Matka i córka to najbliższa relacja, jaka występuje. A ci, co są najbliżej, potrafią ranić najmocniej. Tylko dlatego, że są tacy, jacy są. Ale jak patrzysz na to z góry i z boku, to widzisz, że to jest tylko historia.
To, co jest najgłębsze między wami, to ta więź, którą czujesz teraz. Daj sobie czas. Daj wam czas. Sprawdź teraz, gdzie jesteś. Jak się czujesz? Co czujesz w ciele? Niektóre rzeczy znikają same, magicznie, ale niektóre nie, nie zmuszaj się do niczego. Lepiej zrobić maleńki kawałeczek, prawdziwy i luźny, niż przejść duży kawał na siłę. Cokolwiek się pokazuje, niech będzie jak jest. Teraz niektóre z nas, oprócz córkami, są też matkami. Niektóre żywych, prawdziwych córek, ale każda z nas jest matką czegoś, projektu, domu, obiadu.
Do jakiejś innej formy kreacji. Więc każda z nas umie sobie wyobrazić, jaka jest ta relacja pomiędzy matką a jej dziećmi. I jak patrzysz na swoje dzieci, patrzysz na tą relację od strony matki, kreatorki, to wiesz, że robiłaś wszystko najlepiej, jak umiałaś. I wiesz też równie dobrze, że nigdy nie było to idealne. Więc dzisiaj nadchodzi czas uwolnienia się od twardych osądów, surowych osądów, od wiecznej oceny matki i córki, od jakiegoś wyobrażenia idealnego świata, którego nie ma, idealnych matek, których nie ma, idealnej siebie, której nie ma. Wszystko to puszczam. Ile mogę, puszczam. Uwalniam się. Uwalniam się. Uwalniam się. I witam siebie taką, jaką jestem. I witam moją matkę taką, jaka jest. I witam ten świat taki, jaki jest. Uwalniam.
Uwalniam. Uwalniam. I widzę, jak w tej relacji matka a ja, ja a córka. Może jeszcze dalej. Może matka z jej matką i z jej matką i z jej matką i z całym tym rzędem matek. I z córką, a może też jeszcze córką córki. Jak jesteśmy jedno i jednocześnie, jak każda z nas jest osobna. Jak nie musi powtarzać różnych programów, skryptów, nakazów, powinności. A może wziąć wszystko, co najlepsze z jedności. Osobne i jedno jednocześnie. Pobądź sobie z tą wizją tyle, ile czujesz, ile potrzebujesz, ile chcesz. Sprawdź, jak się teraz czujesz. Gdzie to czujesz? Gdzie w ciele to czujesz? Może chcesz zabrać ze sobą jakiś symbol tego uczucia w tej chwili. Może tylko zapamiętaj właśnie, jakie to uczucie w ciele. Zawsze możesz je już przywołać. A może wyobraź sobie jakiś symbol tego, co teraz czujesz. I zabierz ze sobą ten symbol.
Tak czy inaczej, możesz zostać sobie w tym miejscu tyle, ile chcesz, a możesz poczuć już, że wracasz do tu i teraz, wracasz do pokoju, w którym jesteś. Możesz poruszać swoim ciałem i wtedy, kiedy będzie to dla ciebie wygodnie, wrócić do tu i teraz. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.